Dzień dobry, witam Was. Dzień dobry, dobry wieczór. Może witam Was bardzo serdecznie na wielkoczwartkowym czytaniu, aczkolwiek właśnie tak się składa, że tutaj nas Ewangelia Mateusza poprowadziła do, przy, przygotowuje nas do tego zmartwychwstania, będzie nam pokazywała tutaj właśnie wczoraj ostatnią wieczerzę, dzisiaj Ogrójec, jutro też skazanie, drogę krzyżową. Natomiast to nie są te czytania, które są typowo w Wielki Czwartek w Kościele czytane. Natomiast tak nam się ułożyło, że studiując Ewangelię Mateusza od lutego właśnie w Triduum trafiliśmy na ten moment, na ten moment właśnie, w którym jesteśmy jakby w naszym, w naszej wierze. Także dzisiaj będzie, będziemy się spotykać z Jezusem w Ogrójcu. Będziemy wchodzić tam w ten ból i cierpienie, bo już tam On wiele wycierpiał, zanim jeszcze został skazany. Zanim zaczniemy, zanim zaczniemy to spotkanie, zanim wejdziemy w ten Ogrójec, spojrzymy na, na Jezusa. Znajdźcie takie miejsce w takim odosobnieniu, w zaciszu. Słuchajcie, nawet jak macie możliwość wejść do kościoła i uklęknąć przed Najświętszym Sakramentem w jakiejś kaplicy i pobyć z Nim ten, przez tą chwilę, przez ten czas. Także dzisiaj to może być pozycja leżąca, siedząca, klęcząca. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy, wziąć kilka głębokich oddechów. I dzisiaj czytamy Ewangelię Mateusza, wersety od trzydziestego szóstego do siedemdziesiątego piątego. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprośmy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen.
Jezus w Ogrójcu. Wtedy przyszedł Jezus z nimi do posiadłości zwanej Getsemani i rzekł do uczniów: Usiądźcie tu, ja tymczasem odejdę i tam się pomodlę. Wziąwszy ze sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza, począł się smucić i odczuwać trwogę. Wtedy rzekł do nich: Smutna jest dusza moja aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. I odszedłszy nieco do przodu, padł na twarz i modlił się tymi słowami: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie ja chcę, ale jak Ty, niech się stanie. Potem przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących. Rzekł więc do Piotra: Tak oto nie mogliście jednej godziny czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Powtórnie odszedł i tak się modlił: Ojcze mój, jeśli nie może ominąć mnie ten kielich i muszę go wypić, niech się stanie wola Twoja. Potem wrócił i zastał ich śpiących, bo oczy ich były zmożone snem. Zostawiwszy ich, odszedł znów i się modlił po raz trzeci, wypowiadając te same słowa. Śpicie jeszcze i odpoczywacie? A oto nadeszła godzina i Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy. Oto blisko jest mój zdrajca. Gdy on jeszcze mówił, oto nadszedł Judasz, jeden z dwunastu, a z nim wielka zgraja z mieczami i kijami od arcykapłanów i starszych ludu. Zdrajca zaś dał im taki znak: Ten, którego pocałuję, to właśnie on. Jego pochwyćcie. Zaraz też przystąpili do Jezusa, mówiąc: Witaj, Rabbi. I pocałował go. A Jezus rzekł do niego: Przyjacielu, po coś przyszedł? Wtedy podeszli, rzucili się na Jezusa i pochwycili go. A oto jeden z tych, którzy byli z Jezusem, wyciągnął rękę, dobył miecza i ugodziwszy sługę najwyższego kapłana, odciął mu ucho. Wtedy Jezus rzekł do niego: Włóż miecz na swoje miejsce, bo wszyscy, którzy za miecz chwytają, od miecza giną. Czy myślisz, że nie mógłbym poprosić Ojca mojego, a zaraz wystawiłby mi więcej niż dwanaście zastępów aniołów?
Jakże więc wypełnią się pisma, że tak musi się stać. W owej chwili Jezus rzekł do tłumów: wyszliście z mieczami i kijami jak na zbójce, żeby mnie ująć. Codziennie zasiadłem w świątyni i nauczałem, a nie pochwyciliście mnie. Lecz stało się to wszystko, żeby się wypełniły pisma proroków. Wtedy wszyscy uczniowie opuścili go i uciekli. Ci zaś, którzy pochwycili Jezusa, zaprowadzili go do najwyższego kapłana Kajfasza, gdzie zebrali się uczeni w piśmie i starsi, a Piotr szedł za nim z daleka, aż do pałacu najwyższego kapłana. Wszedł tam na dziedziniec i usiadł między służbą, aby widzieć, jaki będzie wynik. Tymczasem arcykapłani i cały Sanhedryn szukali fałszywego świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zgładzić. Lecz nie znaleźli, chociaż wszystko występowało, wielu fałszywych świadków. W końcu stanęło dwóch, mówiąc: on powiedział, mogę zburzyć przybytek Boży i w ciągu trzech dni go odbudować. Wtedy powstał najwyższy kapłan i rzekł do niego: nic nie odpowiadasz na to, co oni zeznają przeciwko tobie? Lecz Jezus milczał. A najwyższy kapłan rzekł do niego: zaklinam cię na Boga żywego, powiedz nam, czy ty jesteś Mesjasz, Syn Boży? Jezus mu odpowiedział: tak, ja nim jestem. Ale powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmogącego i nadchodzącego na obłokach niebieskich. Wtedy najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł: zbluźnił! Na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Oto teraz słyszeliście bluźnierstwo. Jak wam się zdaje? Oni odpowiedzieli: winien jest śmierci. Wówczas zaczęli pluć mu w twarz i bić go pięściami, a inni policzkowali go i szydzili: prorokuj nam, Mesjaszu, kto cię uderzył? Piotr zaś siedział na zewnątrz, na dziedzińcu. Podeszła do niego jedna służąca i rzekła: i ty byłeś z Galilejczykiem Jezusem? Lecz on zaprzeczył temu wobec wszystkich i rzekł: nie wiem, o czym mówisz. A gdy podszedł ku bramie, zauważyła go inna i rzekła do tych, co tam byli: ten był z Jezusem Nazarejczykiem. I znowu zaprzeczył przed przysięgą: nie znam tego człowieka.
Po chwili ci, którzy tam stali, podeszli i rzekli do Piotra: na pewno i ty jesteś jednym z nich, bo nawet twoja mowa cię zdradza. Nie znam tego człowieka, a natychmiast zapiał kogut. Wspomniał Piotr na słowo Jezusa, który powiedział: nim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Co czujesz po przeczytaniu tego trudnego fragmentu, który niesie ze sobą wiele bólu i cierpienia? Czy ty też się z nim utożsamiasz? Czy czujesz, że masz podobnie? Czy czujesz, że też dźwigasz jakiś ciężar, jakiś ból, na którego nie chcesz się zgodzić, ale on ma inny plan wobec ciebie? Czy się na niego zgadzasz? Pomyśl o tym. W tej sytuacji, w której teraz jesteś, być może po prostu trudnej, ale być może nie do zniesienia, ofiaruj Bogu to, co cię spotyka, to, czego doświadczasz, i powiedz Mu z pełną wiarą i zaufaniem: bądź wola Twoja. Teraz jeszcze zostało nam takie pytanie a propos czuwania. Nasze ciało niestety jest słabe, bo jesteśmy tylko ludźmi. I często właśnie zdarza się tak, że nasz duch, nasza dusza, nasze serce, sumienie podpowiada nam, by uklęknąć wieczorem do tego różańca, by się pomodlić na tych kolanach, by wstąpić do kaplicy. Ale nasze ciało odmawia tego posłuszeństwa. A Jezus prosi, że ten zły czuwa i warto być przygotowanym i nie ulegać pokusie, nie zasypiać, nie zamykać oczu, ale dać mu swój czas. Włączyć wieczorem YouTube'a, włączyć to rozważanie, odsłuchać, pobyć z nim, nie zasypiając. Wziąć różaniec do ręki, zacząć się modlić. Jeśli w łóżku zasypiamy, to na kolanach.
Jakie masz dziś postanowienie? Co zrobisz inaczej, co zrobisz więcej dla siebie i dla Boga? Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.